Dzień dobry serdecznie. Witam w kolejnym odcinku sobotnim, czyli w odcinku specjalnym. I dzisiaj jest coś wyjątkowego, do czego przymierzałem się od dawna. Jak wiecie, w sobotę zostanie, w poniedziałek, przepraszam, zostanie przyznana złota piłka oficjalnie. Mówi się, że Messi. Ja nadal myślę, że to może być Van Dijk, ale nieważne. Dzisiaj robię sobie test i pokażę Wam, jakby to wyglądało, gdyby Messiego, Cristiano Ronaldo, Lewandowskiego i Van Dijka, czyli tą czwórkę, o której najgłośniej mówi się wśród kibiców o złotej piłce, dać do jednego klubu. I przetestujemy ich pod wodzą Pochettino w Tottenhamie, Kloppa w Liverpoolu, Guardioli oczywiście w Manchesterze City i dwa bonusowe testy, czyli Valverde w Barcelonie i Vukovic w Legii Warszawa. Zapraszam. Dobra, pierwsza symulacja do trzydziestego pierwszego maja. Sprawdzam, jak poszło w Tottenhamie, bo z tej trójki Pochettino, Guardiola, Klopp myślę, że tu będzie mimo wszystko najsłabiej. Real Madryt, Zidane zwolniony, a chwilę wcześniej oblewali sukces? A, wygrali Ligę Europy. No to ja się nie dziwię, że nie do końca zadowoleni z Zidana byli. Proszę bardzo, i do tego trzecie miejsce w lidze Atletico wygrało, czyli odebranie Messiego e, drużynie Valverde no raczej nie podziałało ożywczo na ekipę. Dałem im Lucasa Mourę w zamian, bo tak robiłem, że jak przenosiłem tych piłkarzy do danego klubu, tak jak w tym przypadku do Tottenhamu, no to robiłem miejsce dla tych zawodników, żeby nie było tam przesytu. Także w tym wypadku na przykład jak dałem Lewandowskiego, to Harry Kane musiał pójść sobie do Bayernu i tak dalej. Już widzę, że w Premier League Tottenham był drugi, czyli no chyba niezły wynik. Na pewno lepszy niż w tych symulacjach, które robiłem bez zawodników. Statystyki zawodników. Najwięcej bramek w lidze Cristiano Ronaldo. Proszę bardzo. Średnia ocena najlepszy Leo Messi, czyli już się chłopaki widać podzielili elegancko. W asystach Messi na trzecim miejscu, jedenasty. Gracz meczu, o, jednak Bernardo Silva tutaj prowadzi. Zobaczmy, jak w bramkach w lidze wypadł Lewandowski. piętnaście goli, piąte miejsce. Messi siedemnaście. I ta dwójka z City rozdziela jeszcze Cristiano Ronaldo. Piłkarzem roku został Leo Messi, oczywiście z najlepszym strzelcem Cristiano Ronaldo, a drużyna roku mamy Messiego, mamy Ronaldo, mamy Van Dijka, zabrakło miejsca dla Roberta Lewandowskiego. Zobaczmy jeszcze, jak poszło Tottenhamowi pod wodzą Pochettino z tą trójką w Lidze Mistrzów. Wygrała Barcelona, co ciekawe, bez Messiego, po karnych z Atletico. Tutaj w statystykach średnia ocena najlepiej oceniony był Cristiano Ronaldo. Gracz meczu najwięcej razy ex aequo Lewandowski. Ale gdzie ten Tottenham zaszedł? Półfinał?
Nie było ich w półfinale, tutaj Juventus i Liverpool. Ćwierćfinał. Tak, odpadli w ćwierćfinale wysoko w dwumeczu z Juventusem sześć do trzech ten dwumecz rozstrzygnięty, więc no mocno w plecy. No to wiemy już, jak poradził sobie Pochettino. Zobaczmy teraz, jak to wygląda w przypadku Jurgena Kloppa, gdy całą tę czwórkę, w zasadzie trójkę, bo Van Dijk już tam jest, przeniesiemy właśnie do Liverpoolu. Proszę bardzo, pierwsze miejsce. Zobaczcie, jaka różnica. Tottenham tam zdołał być drugi. Tutaj spora strata do, do lidera. Statystyki zawodników. Królem strzelców nikt tutaj z Liverpoolu nawet się nie zbliżył. Zobaczmy. Cristiano Ronaldo. No nie, nie tak dużo zabrakło. Ronaldo z Lewandowskim. Co za duet strzelecki w ogóle. Po dwadzieścia bramek, Messi piętnaście dołożył. Ale nawet Chris Wood miał więcej od nich. I Raul Jimenez, także no zaskakująco. Średnia ocena tutaj Cristiano Ronaldo dopiero na trzecim miejscu, ale to znowu mamy taką zbitkę. Zobaczcie, ta, ta żelazna czwórka, średnia ocen od siedem sześćdziesiąt dwa za sezon do siedem osiem. No także ładnie. Zobaczmy w takim razie, czy załapali się do drużyny roku wszyscy. Jest Lewandowski, jest Ronaldo, jest Messi, jest Van Dijk, czyli no w Liverpoolu już ta czwórka zaprezentowała się no bardziej tak jednolicie i wygrali Premier League. Co jeszcze wygrał Liverpool? Zobaczmy. Wygrał ligę, wygrał Puchar Anglii i drugie miejsce w Champions League. Zaraz zobaczymy, z kim przegrali. Finał Pucharu Anglii wygrany z Manchesterem United jeden do zera, a w Lidze Mistrzów porażka z Barceloną. Drugi save, w którym zabieram Messiego Barcelonie i oni wygrywają Ligę Mistrzów. A kogo ja dałem tutaj w zamian, bo już nie pamiętam. Jakiś piłkarz musiał do nich dojść w zamian. Sadio Mane, okej. Sadio Mane, który miał, myślę, zobaczmy jak on sobie poradził, bo to jest nawet ciekawy jestem. pięćdziesiąt cztery mecze, dwie z ławki, dwa z ławki, dwadzieścia pięć goli, trzynaście asyst, siedem sześćdziesiąt osiem, ocena ogólna, no nieźle. Ale wracając jeszcze do tego Liverpoolu, w bramkach tutaj nikt specjalnie z Liverpoolu nie górował, sześć bramek najwięcej Lewandowski zdobył, tyle co właśnie Sadio Mane z Barcelony. Cristiano Ronaldo pięć, jeszcze sprawdźmy, czy Messi gdzieś tu się nie widać nawet Messiego. Może średnia ocen. Proszę bardzo, Andrew Robertson z Liverpoolu miał najwyższą średnią ocen w Lidze Mistrzów. I w asystach tutaj też próżno szukać kogoś z tych zawodników, dopiero Naby Keita yy, i to też nie jest nikt z tej czwórki, także no. Jeżeli chodzi o te występy tutaj w Lidze Mistrzów, to indywidualnie, pomimo dojścia do finału, Nikt z nich jakoś specjalnie się nie wyróżnił. Czyli pod wodzą Kloppa mamy e, ligę angielską, mamy Puchar Anglii. Nie liczę tych trofeów, których inne ekipy nie mogły zdobyć, takich jak e, klubowe Mistrzostwa Świata. I wice Mistrzostwa Europy, jeżeli chodzi o Champions League. Zobaczmy, jak pójdzie Guardioli i Manchesterowi City. I już widzimy, że jest pierwsze miejsce. Tottenham tutaj dopiero szósty, jeszcze bardziej widać te różnice bez zawodników. Liverpool tutaj na trzecim miejscu. Najpierw przyjrzyjmy się statystykom ligowym. Cristiano Ronaldo trzydzieści pięć, dziewiętnaście bramek, myślałem, że trzydzieści pięć bramek nastukał, dziewiętnaście goli, Lewandowski dwanaście, Messi dwanaście i Sergio Aguero jedenaście, ale Aguero jak widać najmniej grał. Także o, to jest też ciekawe, że Lewandowski częściej był wystawiany od Aguero. To jest ciekawe. Średnia ocena Messi, Ronaldo, no dwa kraki i proszę, Sergio Aguero tutaj. Robert Lewandowski też dobra ocena siedem czterdzieści trzy, ale jednak już niższa ta średnia ocen. No ale też tutaj jest niesamowita paka, jeżeli chodzi o Manchester City. Asysty Kevin De Bruyne, piętnaście asyst dołożył. Messi następny jest z dziewięcioma. Jak to się przełożyło na nagrody indywidualne? Zawodnik roku Messi znowu. Messi we wszystkich trzech tych symulacjach zostawał zawodnikiem roku w Premier League. Z królem strzelców Cristiano Ronaldo, no nie chcę kłamać, ale wydaje mi się, że albo dwa, albo trzy razy jest tutaj, zdobył tę nagrodę. Menedżerem roku oczywiście Guardiola, nie dziwne, i jedenastka roku. Proszę bardzo. Jest Ronaldo, jest Messi, jest Van Dijk. Nie ma w ogóle ani Lewego, ani Aguero. Dwójka z Arsenalu. Aż muszę sprawdzić, co oni tu odstawili. No wicekról strzelców Lacazette, Aubameyang czternaście goli, czyli nie załapał się Lewandowski. Zobaczmy, jak poszło Manchesterowi City w innych rozgrywkach. Nie wygrali Pucharu Anglii, nie są nawet w finale Ligi Mistrzów. Także po kolei F A Cup, czyli już wiemy, że Liverpool poradził sobie, jeżeli chodzi o tę walkę na, na wielu frontach, lepiej. Liverpool wygrywa tutaj również Puchar Anglii. City nie było ani w półfinale. Przegrali z Evertonem po dogrywce w ćwierćfinale. Ale jak poszło w Lidze Mistrzów?
No tutaj nie Barcelona. Napoli wygrywa Ligę Mistrzów w tej, w tej, w tej symulacji. To jest duże zaskoczenie, wydaje mi się. Po włoskim w ogóle finale Juventus bez Ronaldo dochodzi do finału. No kurczę, jest to dla mnie zaskoczenie. Zobaczmy, w bramkach Mandżukić najwięcej. Ronaldo z naszej ekipy najwięcej nastukał, bo sześć. Lewandowski pięć, więc też dobra, dobra liczba. Średnia ocena Messi na drugim miejscu. Lautaro Martinez go tutaj wyprzedza. Messi ponad osiem, tak jak Lautaro. Bernardo Silva, Ronaldo, Van Dijk się znalazł, nie ma Lewandowskiego. I w asystach Messi dopiero ex aequo na szóstym miejscu z czterema asystami. Z kim odpadli? W półfinale? Tak, w półfinale z Juventusem, ale wysoko w tym dwumeczu, bo pięć do dwóch. Liverpool poradził sobie lepiej z tą, z tą czwórką zawodników, czyli możemy powiedzieć, że w naszych symulacjach Football Managera z najlepszym menedżerem zostaje zdecydowanie Jurgen Klopp. Pokażę Wam jeszcze te dwie testowe symulacje. Jedna z nich to jest, teraz właśnie Wam pokażę najpierw, jak ta czwórka poradziłaby sobie w Legii, co Legia by wygrała, gdyby czterech tych zawodników grało w Warszawie, a później zobaczymy, jak poradziłaby sobie Barcelona. Tutaj chyba nie może być zaskoczenia, że Legia zdecydowanie wygrywa Ekstraklasę. dziewięćdziesiąt siedem punktów, to jest dwadzieścia siedem punktów przewagi nad drugim Lechem. To jest przepaść. Totolotek Puchar Polski również zwyciężyli. Zobaczmy, Legia z Arką w finale. Bramki w pucharze <laughs> Cristiano Ronaldo strzelił ich dziesięć. Sprawdźmy, jak im szło w statystykach Ekstraklasy. Dobra, bramki. Zobaczcie na, na, na pierwszą trójkę. Lewandowski osiemnaście, Messi szesnaście i Ronaldo szesnaście. Cóż za piękny tercet w polskiej Ekstraklasie. Kibice mieliby co oglądać. Średnia ocena. Messi, Ronaldo, Lewandowski, Van Dijk. No dobra, nie może to być jakiegokolwiek zaskoczenia. Umówmy się, że gdyby było inaczej, to byłoby to dziwne. I w asystentach Lewandowski. Kurczę, zobaczcie, że z tej trójki ofensywnej Lewy najczęściej asystował. Zobaczmy, jak im poszło jeszcze w UEFA Liga Europy. Zakładam, że weszli do fazy grupowej, więc po prostu ich tutaj sobie wyszukajmy. Jest Legia, pierwsze miejsce, pięć zwycięstw, jeden remis. Przeszli jak burza przez fazę grupową. Czy w której odpadli w takim razie fazie tego turnieju? Pierwsza runda eliminacyjna. Legia awansuje z Lokomotivem Moskwa.
dwa do zera na wyjeździe, dwa do jednego u siebie. Okej. Czy następna runda? Druga runda eliminacyjna. Odpadają z, La- z Lazio dwa razy, porażka jeden do zera. I tutaj zakończyłaby się przygoda tej trójki. No ale trzeba powiedzieć, że i tak wynik, z którego raczej polscy kibice byliby zadowoleni. Zobaczmy jeszcze, jak poradziłby sobie Ernesto Valverde, mając w składzie Messiego, Ronaldo, Ronaldo Lewandowskiego i Virgila van Dijka. Wygrywają Ligę Hiszpańską jeden punkt tylko nad Atletico, także naprawdę dobry sezon Atletico. I teraz tak, w bramkach dwadzieścia siedem goli Cristiano Ronaldo. No, deklasacja reszty stawki. Messi tam czternaście, Lewy dwanaście. Średnia o cenach Cristiano Ronaldo. Cristiano wpada do Barcelony i oplu-, opluwa w ogóle Messiego. To jest niesamowite. Oczywiście cała ta czwórka wysoko, ale jeszcze Gerard Piqué się znalazł. No ten duet stoperów Piqué z Van Dijkiem musiał ładnie funkcjonować. W asystach Messi nad Ronaldo, a jak w nagrodach indywidualnych? Zawodnikiem roku Cristiano Ronaldo, Messi na trzecim miejscu. I drużyna roku jest Griezmann, Lewandowski, Ronaldo, Messi, Van Dijk i Ter Stegen. Do tego czwórka z Atletico i Gaia z Walencji. Nie ma nikogo z Realu. A jak im poszło w Lidze Mistrzów? Co jeszcze wygrała Barcelona? Wygrali Puchar Króla, pokonując Walencję w finale i nie było ich nawet w finale Ligi Mistrzów. Zobaczmy, co się wydarzyło w Lidze Mistrzów w takim razie. Proszę bardzo, w dwóch symulacjach Barcelona wygrała Ligę Mistrzów, a jak mają Ronaldo, nie umiał tego Valverde poukładać. Wygrywa Liverpool. Kurczę, co za zaskoczenie. Chelsea, piękny wynik. Barcelona właśnie z Chelsea odpada pięć do trzech w dwumeczu. No, u siebie dwa do trzech przegrywa. Słowem podsumowania, fantastyczne sezony dla każdej z tych ekip. Najgorzej poszło Tottenhamowi, ale też oni mają najsłabszą kadrę, nie oszukujmy się. Najlepiej poszło Liverpoolowi, który doszedł do finału Ligi Mistrzów, wygrał podwójną koronę. Barcelona też dwa puchary, ale też nie udało się zajść nawet do finału Ligi Mistrzów. Takie podsumowanie tej kariery. Może kiedyś w Legii doczekamy się tego typu <laughs> zawodników, którzy będą w stanie zagwarantować udział w fazie pucharowej europejskich pucharów. Na dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, jak Wam się podobała tego typu symulacja. A jeszcze dzisiaj przecież losowanie grup e, Mistrzostw Europy. Zapraszam serdecznie na żywo. Obejrzymy sobie to losowanie. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia niedługo. Pa, pa.